<clears throat> Za telefonik i na policję zadzwoniła. I dwa radiowozy, a ty w nogę i poszedłeś
Mhm. Jest jakiś film?
orgierdanem i poszedłeś jeszcze warszawiakiem jakimś.
Mhm. To dawaj, Adam.
Ale on taki warszawiak.
Dawaj, niech Krzysiek obejrzy. No.
Czy Krzysiek?
Co?
Obejrzyj film jeszcze, bo jeden nagrał film chyba.
Wrzucił.
No. Dawajcie.
Wrzucił. 2 minuty.
O, to krótki. Na szczęście.
Dobry wieczór. No właśnie słyszałem, że właśnie organista to dał mi, przywiózł hulajnogę na moje urodziny.
No imieniny. Urodziny.
Cicho.
Teraz założył sobie koszulkę, którą ja nagrywałem.
O.
Może ją też zabrać
O, widzisz, możesz zabrać.
Dziękuję.
i mogę, jutro jest Dzień Kobiet, to składam gorąco dla wszystkich kobiet wspaniałego ogółem.
Tak.
Wręczysz, ale flaszkę wręczysz.
No.
Wręczysz flaszkę.
A najbardziej
Cio. Na razie nie.
to pozdrawiam Krzyśka i żołnierza, który jest organistą. Nie wiadomo, na czym on gra.
Krzyśka.
To na organach, no.
No.
Jak?
Bawi się gówniarz. 19 lat ma.
Wojtku, dziękujemy za pozdrowienia. Szkoda, że nie szczere. My cię też pozdrawiamy szczerze.
Cicho.
A co było? Jeździłeś za granicę, alkohol przywoziłeś i ludziom sprzedawałeś.
<laughs> Ja, o.
Jeszcze ja.
Sam piłeś.
Sam piłem.
Jesteś organistą.
Koniec.
Oj, Wojtku, Wojtku, jak wy za sobą tęsknicie?
Oj, Wojtek, Wojtek.
Po co wy się tak kłócicie, Adam?
Ale pozdrowił. <laughs>
No, to było szczere, Wojtek. To my cię też pozdrawiamy. My naprawdę ci źle nie życzymy.
Pozdrawiam Wojtka i Spelunę i całe te.
Żeby ci się w życiu ułożyło i... Ale jak Krzyśka będziesz obrażać, to jakby ci się noga podwinęła, to ciężko wrócić będzie na szkolną, więc ty nie obrażaj Krzyśka lepiej.
To nie wolno.
Bo nigdy nie wiadomo, jak się w życiu ułoży. Więc lepiej...
Za to obrażanie to będziesz spał w lesie.
No.
Chwaliłeś się, że masz las.
Mhm.
Buduj ty w lesie dom. Niech szwaby ci pomogą, pijacy alkoholicy.
Mhm.
Meliniarze.
Bo firma, gdzie ty teraz nagrywasz, to nazywa się Pelunia.
Speluna. Tak.
Peluna.
No.
Speluna to inaczej malina.
Tak jest.
<coughs> I ty jesteś w Niemczech na malinie.
Mhm.
Na malinie chlasz, pijesz. Chlaj! Bo taki sam byłeś od urodzenia. Nawet w szkole podstawowej, jak uczyłeś się, ja dostanę swoje świadectwa od szkoły z Wilkowa, a ty pokaż ze sprawowania, co ty miałeś. Ja miałem wzorowy i to pokażę świadectwa z Wilkowej stąd, że dom do moich rodziców ukochanych, świętej pamięci, ani policja nie zawitała, ani razu,
Mhm.
ani na komisariat nie zabierali. Bo i teraz komisariat i za komuny byli komisariaty.
Mhm. Mhm.
Zgadza się?
Zgadza się.
Rafał?
I ta trójka była w tym samym miejscu?
Tak? Nie, trójkę wybudowali ostatnio. To jest taki dosyć nowy budynek, wiesz?
To co, jeden posterunek tylko był, czy ile było posterunków?
Nie, trójka, Rafał.
Trójka była na Słonecznym Stoku. Tam, gdzie była...
Piątka.
To piątka była?
Ty nawet nie wiesz całej historii.
No.
Jedynka była gdzie?
Mhm.
Powiedz, gdzie jedynka była. Na Lipowej.
Tak, na Lipowej.
Dwójka?
No. Nie wiem.
Gdzie była?
Na Słowackiego? Nie wiem.
Dwójka była wiesz gdzie?
No.
I teraz mieści się na Warszawskiej.
Na Warszawskiej, a. Mhm.
Trójka była na Słowackiego.
Mhm.
Czwórka była na Antoniuku,
Mhm.
a tu była piątka.
Mhm.
Była na, teraz Boboli, a kiedyś Olejniczaka. Ten domek mały, widzisz, co wyremontowali, gdzie dzieci inwalidzkie są?
A, no tak, masz rację. No. Tak, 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 tak. Mhm.
To tam na górze mieszkała rodzina, a na dole była poczta i komisariat.
Mhm.
Milicja była.
Mhm.
Później
Mhm.
milicja przeniosła się na ulicę Witosa.
Mhm.
Później milicję zlikwidowaliśmy
Mhm.
i nastała co? Policja. I tam
Mhm. Na zdrowie.
O, dziękuję.
z Witosa na Upalną A oni wynajmowali tam.
Aha, jeszcze faktycznie. Byli na... W bloku byli. Na Witosa, a potem na Upalną.
Tak. Tak. A wiesz, od kogo oni wynajmowali ten budynek na Witosa?
Tak. Upalnej?
Na Upalnej?
Od telekomunikacji chyba polskiej. Bo tam centrala była jakaś telefoniczna.
Zgadza się. Tak.
No.
Centrala się zlikwidowała, to prezydent miasta wynajął dla policji.
Tak. No. Mhm. Tak. No.
Później tam za małe było pomieszczenia i co? Zaczęli budować na Wrocławskiej dla ich.
Mhm.
I piątkę zlikwidowali, a zostawili trójkę. I trójka teraz obejmuje cały Słoneczny Stok, Zielone Górze, całe Starosielce,
Mhm. Mhm.
I całe te.
Antoniuk obejmuje, tak. Pewnie, że jak coś takiego trzeba zrobić pilną interwencję, to mówią, że mamy roboty w szyi. Luz w głowę.
Mhm.
Tak, mają, dlatego że na Antoniuku to same maliny.
O.
Na Warszawskiej to samo.
Mhm.
Tak. Ale tam już mają głowy zawal dwójka.
Mhm.
No, Mickiewicza i tam dalsze osiedla to mają czwórkę.
Mhm.
I powiem Wojtku, wrócę do Wojtka, waszego wspaniałego człowieka, który nazwali jego jeszcze
Major.
nie Lalusiem,
Laluś. A co?
a w więzieniu wiesz jak nazywali? Suchy.
A, bo Suchodolski.
Tak. Suchy. I nie obrażaj mnie, Wojtku, bo ja ciebie nie obrażałem. Ja ciebie nie obrażałem. Wiesz? I wiesz co? Jeżeli chcesz znowu tu być, ale naprawdę być, to jest nagrany film u Jacka, że masz płacić 300 zł miesięcznie.
Mhm.
Chcesz od Wojtka 300 zł miesięcznie teraz, tak?
Tak.
I jeżeli przyjdzie 1 kwietnia, masz dać mi 300 zł za mieszkanie.
Mhm.
A widziałeś, co w domu się znajduje. <clears throat> A ty mówisz o tym o bałaganie z tyłu. Tak, bałagan. Bo tacy sami jak ty, maliniarze, alkoholicy, narkomani, złodzieje, bandyci, krwiopijcy, to powiem tobie, Wojtku, że to oni, dlaczego, pytam ciebie, <clears throat> jak ty Jacka wyprowadziałeś, to widzisz, przykleili żyletkę
Mhm.
Mhm.
Coś w tym jest.
do klamki i chcieli, żeby ja rękę skaleczył.
No. I paliwo po 7 zł. Mhm.
A widzisz? Pan Bóg tak daje dla mnie i Matka Boska, że ja ręki nie kaleczę.
Mhm. Tak.
Widzisz? Było na mnie zamach, a Pan Bóg oddalił zamach ten.
Mhm.
Na Wojciecha.
I ty siedziałeś na krześle, tam gdzie zawsze wąchałeś rozpuszczalnik, nitro. I przyszłeś do domu i pokazałeś. Ja prędko zadzwoniłem do tego Sławka, czy do Rafała, ażeby połączył mnie z Jackiem, bo ja do Jacka mam żal, że mówi, że ja podjeżdżam pod jego mieszkanie. Tak, Jacku. A co ja mam robić, jak ty telefony nie odbierasz ode mnie? Krzyczeć? Lamentować? Nie. A po drugie, pod blok każdego bloku mam prawo podjechać. Bo to teren publiczny. To nie tutaj, że przy domkach to nie można się zatrzymywać, dlatego, że teren nie jest publiczny, tylko prywatny. A przy każdym bloku, ja nawet do Rafała mogę podjechać i Rafał nie ma prawa mnie powiedzieć won.
Pogoni.
Mhm.
Nawet wiosną mam prawo siąść na ławce
Zimą też.
koło każdego bloku.
A zimą też.
Co?
A zimą też.
Zimą to zimno siedzieć.
No, zimą nie wolno.
Ale kto chce siedzieć zimą, można i zimą posiedzieć. I powiem, mieszkaniec bloku nie ma prawa powiedzieć, że
Wypadł.
wypierniczej, bo to moja ławka. Nie! A wy nie macie prawa wejść na prywatnych posesjach być.
A to ci powiem, Krzysiek, ciekawostkę na temat ławek. Wiesz jaką?
I powiem, tylko macie prawo być za pozwoleniem gospodarza.
Skąd? Rafał, nie wiem, a propos ławek, nie wiem, czy słyszałeś taką...
I powiem dla was, co jeszcze chcę powiedzieć.
Mhm.
Że wy,
Ciężko się przebić, nie? Jak Krzysiek gada, no. Mów.
a zwłaszcza do pani Halinki,
Galina.
dobrze mówię?
Tak, była taka.
Nagrała się i broni majora. Panie Halinko, on chyba z panią się spotykał. A pani wąchała rozpuszczalnik nitro? Bo to chemia jest. Może razem pani wąchała. W lesie. Koło radia. Białystok. Tam często pani narzeczony major Wojciech S. przebywał. A strażnik i strażaczka miejska powiedziała, dogadaj się z Kononowiczem. Wąchy na placu jego, a nie zawraca nam dupy. Wojtku, bo tam ludzie zauważali ciebie, wzywali straż miejską, policję, pogotowie ratunkowe wzywali. Tak. Mnie nawet pato tato mówił, chodź Krzysiek, jedziemy, bo Wojtek nie wiem gdzie leży. Nie wiadomo czy on żyje. Zimową porą. Ja ubrałem się, ja nie chciałem jechać, ale pato tato zmusił. Ubrałem się i pojechali. Pojechali, zobaczyli, co leży. Może powiesz wtedy, że ja nagrywałem. Nie. Nagrywał ciebie pato tato, twój brat cioteczny lub stryjeczny, jeszcze osoby młodzież. Tak, jak prowadzili do karetki policjanci. Tak.
Tak.
Mhm.
I każdy mówi tobie, nie wąchaj, nie chlej. A ty jesteś wciągnięty. Dlaczego mama uciekła do Ameryki? <clears throat>
Krzyśku, nie gadaj o rodzinie. Nie wyzywajcie się o sprawach rodziny.
Dlatego, nie, ja muszę powiedzieć, dlatego uciekła, bo miała ciebie dosyć. Ty nie jesteś synem. Z czego mama zmarła? Mówisz, że na raka.
Znowu wrzucił następny filmik, piszą? No weź sprawdź.
No.
Nie na raka, ale na serce.
Czekaj, ja najpierw sam.
Na serce zmarła.
Długi?
Nie, to ten sam.
I powiem tobie,
Ten sam, tak?
Wojtku, jak chcesz wrócić, to wróć kulturalnie do mnie.
Tak. No. O.
Wróć kulturalnie, tak jak normalna
Przeproś!
Dzięki, Luśka.
osoba.
Dobra, dzięki, nie ma nowego filmiku.
Ani wyzywająca.
Luśka też pisze, że nie ma.
Co?
No, pisze, że nie ma nowego filmiku. Dobrze, w porządku.
Ani wyzywająca. Bo wiesz co, Wojtku, jeżeli chcesz żyć ze mną w zgodzie, który tobie dał dach nad głową, nie malinę.
Mhm. O, tak? No.
Nie malinę.
Mhm.
Ale dach, dom drewniany. A jeszcze mówisz, opisz. Tak, bo ciebie namawiali. Niech opisze na ciebie Konon.
Mhm. Łowca androidów tym moderatorem przez przypadek zostałeś, sorry.
To my jego wyrzucimy do choroszczy, do domu pomocy społecznej i tak dalej. Zabijemy jego. Tak, to ty sprawny do tego.
Mhm.
Tak. Przez kogo ja ząb stracił? Przez ciebie. Przez kogo ja śliwę pod okiem nosił? Przez ciebie.
Ale to Wojtek powie, że on też śliwę ostatnio miał. Krzychu.
Jak nawąchał cię rozpuszczalnika, to miał.
No. Mhm.
No.
No tak.
Niech nie wącha.
No.
Ja każę wąchać?
Mhm.
Ja ci powiem tak. Rafale.
Mhm.
Wódka wali
Tak.
na boki i wali rozpuszczalnik na boki.
Mhm.
Mówi się tak.
Nie pijcie, nie pijcie, nie, nie, nie.
Pij wódka. Pij, nie, pijcie, pijcie wódkę, a będziecie mieli sine oczki.
Mhm.
Nie żony będą bić, tylko wódki was będą bić.
Mhm.
Będą przychodzić fajne, posinaczone, pobici i tak dalej.
Mhm.
Wąchajcie rozpuszczalnik. To samo. Pierdolniecie się gdzieś, tak jak Wojtek. Jeszcze ty chciałeś zwalić,
Nie marnujcie sobie życia.
żeby ty chciałeś, Wojtek, zwalić, że ja ciebie pobiłem, ciebie rozpuszczalnik bije.
Ile razy miałeś boki pobite? Nogi pokaleczone. Ile razy? Pytam ciebie.
To prawda, to na filmikach nawet było, że sam się przewraca.
I ludzie widzieli obcy.
No.
Rafał, Paweł z Kęszyna, Paweł z Warszawy, tak, z Barszczewa Paweł on też widział, jak ty wąchałeś.
Mhm. Mhm.
Krzysiek widział, niemiecki.
Mhm.
Tak. Starczy tobie świadków?
Pisze, że jest jakiś nowy filmik jednak, wiesz? Ktoś tam, że na ciebie coś nagrał, Wojtek.
Starczy? To lepiej zamknij gębę i przyjedź i uklęknij tu
A może to jest stary? Nie wiem, sprawdź go.
Może coś być.
i przeproś mnie przed ludźmi i weź kamerę.
Mhm.
Pokaż dla tych narkomanów swoich niemieckich szwabów,
Nie, Luśka pisze, że nic nie ma. Że ktoś podpuszcza.
jak nagrałeś, że
20 minut temu Ramones, tak, to 20 minut to żeśmy oglądali ten film, tak, to wiem, o co chodzi. No.
masz problem.
Mhm.
Jacek i ja obiecaliśmy tobie pomóc. Jak przyjedziesz, masz pójść do psychologa, do psychiatry.
Mhm.
Ciebie zapiszemy.
Mhm.
I masz się zgłosić się.
Mikro, dobrze. Dzięki, Luśka.
Dlaczego na terapię nie chodzisz?
Dobrze, dobrze, próbuję nie zakrywać mikrofonu.
Dlaczego? Pytam ciebie. Bo mam od terapeutki pismo kierownika przychodni, że pójdzie i... Dlaczego listy nie odbierasz z sądu?
Mhm.
Dlaczego?
O, tu awizo leży, zobacz ile.
A właśnie, Krzyśku, ale przecież on musi być na tych zajęciach, przecież na tej terapii, nie?
On położył.
Co? Że nie chodzi?
Mi chodzi. I policja wie, i MOPR wie, wszyscy wiedzą.
O! Tego szukać zaraz zacznę.
Co?
Szukać go będą.
A nie szukają.
No. Musi chodzić przecież, nie?
Tak.
Obowiązek ma.
Obowiązek.
No. No tak. No.
Nałożą na jego, wiesz co?
Do szpitala, do Choroszczy.
Nie. Do szpitala jego nie położą. Ale wiesz co nałożą?
No. No.
Taka jest obroża. Na nogę.
No.
Jeden, czekaj.
Mhm.
U Krzysiek pracował i pracuje. Kurczę, jak on się nazywa? Z głowy mnie wyszło.
Mhm.
Clark.
Tak.
O, wiesz co?
Mhm.
Tata podał pod sprawę.
Mhm.
Nie chciał do syna łożyć do szpitala, tylko tak.
Ja żądam na sądzie, proszę założyć obrożę.
Mhm.
Na szyję? Taka jak u psa, czy?
Proszę założyć obrożę na nogę. I założyli obrożę.
Mhm. Elektroniczną.
I gdzie? Miał tylko tak 8 godzin odpracować i do domu.
Mhm.
Bez wódki, bez niczego. Przyjechał raz do mnie z Krzyśkiem. Ja to nie wiedziałem, ale on mnie sam powiedział. Powiedział tak. Już jadę ja. A mówię, czego? Pocić. Nie, bo ja mam obroża. A mówię, jak obroża? To ty jesteś psem?
Mhm.
Mówię, że tylko psy obroże mają, a nie ludzie.
Mhm.
A on tak za kasą mówi, zobacz.
Mhm.
To jest czujnik. Ja nie mam.
No.
To jest czujnik.
Tak.
A mówię, jaki czujnik? Jak tylko ja gdzieś oddalę się, a wódkę będę kupywać w sklepie albo piwo, zaraz mnie tu zapipczy.
Mhm.
Miał chyba 2 czy ile tygodni, czy więcej, to obrożę.
Mhm.
I przyjeżdżali
Obroże, tak.
obroża.
Obroże, tak jest.
I przyjeżdżali policja z MOPR-u i sprawdzali alkomatem, czy on trzeźwy.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli on by się nachlał, by od razu jego groziło co? Pierdol.
Mhm.
A inaczej więzienie. Sąd odwieszał wyrok i pojechał.
Mhm.
I musiał tak trzymać się rygor. On jak chlał, to tak samo skakał z rękami, wyzywał ojca i matkę, jak mnie Wojtek.
Mhm.
<laughs> I rodzice się wkurzyli, założyli sprawę i wygrali. Albo powiedzieli sąd, sędzia powiedział, jedziesz na parę dobrych lat do więzienia, albo obrożę, wybieraj. On sam powiedział, jak sam obrożę. Pod kontrolą.
Mhm.
I u Krzyśka 8 godzin pracował i do domu. Raz Krzysiek przyjechał i to ja się dowiedziałem.
A do kościoła mógł pójść, czy nie?
Co?
A do kościoła mógł pójść?
Tak.
Tak? A jak?
Tak.
Czy tylko do pracy?
Do kościoła też.
A do sklepu?
Mhm.
8 godzin.
A to 8 godzin pracował.
To dzień poprzedni.
A musiał przecież do sklepu dojechać.
A jak on do pracy, to tata. On dał dla ojca pieniądze. Pisał na kartce, co ma, prosił tatę, co ma kupić. I tata kupił dla jego.
Mhm.
Tak.
I przychodził do domu, przyjeżdżał i co?
Czy co?
Słuchaj, która godzina jest, nie?
A.
Ty pracujesz jutro, czy jak?
I co powiem?
Tak, powinienem iść do domu, bo 350 osób ogląda.
Taki
A ty gdzie ty pracujesz teraz, tak?
U siebie,
grzeczny jak nie wiem.
A.
ale wiesz.
Rafał, weź już koniec tego nagrywania, zamknij.
Tak. O, dobrze.
A teraz
Widzowie, kończymy nagrywanie. Krzysiek powiedział, że koniec nagrywania.
O, dobranoc.
Dobranoc, żegnamy się. Jutro będzie może ciąg dalszy. Miejmy nadzieję, że na Szkolnej wszystko dobrze.
tak, i złote życzenie dla kogoś. Znajdź mnie.
Wojtku, życzymy ci powodzenia. Ty się nie obrażaj, nie obrażaj Krzyśka. Nie pal za sobą mostów, bo może się okaże, że jednak będziesz musiał wrócić. Więc całe te ogółem.
Całe te. Jak to się mówi?
Cholera jasna. Trzymaj ta się i dziękujemy, że nas oglądacie.
<laughs> Cholera jasna.
Tak jest. <laughs>
Już jak Wojtek.
No żeby ci, Krzysiek, smutno nie było, no wiesz, no żeby ten, no.
Dobra.
Dobra, to kończymy.
Bierz telefon inny.
Czekaj, muszę to wyłączyć teraz. Jak to się wyłącza? Nie tu. A, tu, dobrze. Dobrze. To na razie, widzowie, dziękujemy wam za udział. Dziękujemy moderatorce Luśce za moderację. Co do moderacji, to naprawdę, no słuchajcie, fajnie, nie było wyzwisk, ale jak ktoś pisał tam nieprawdę, czy kogoś chciał obrażać.
Chodź.
Paweł Knyszyna, pozdrawiam cię również, mimo wszystko cię szanuję, wiesz, i tak dalej.
Dobra, koniec.
No, to na razie.
Dobra. Chodź tu.
Czekaj, jeszcze musi się zakończyć transmisja chwilę. Poczekaj chwilę. No, jeszcze moment. Dobra. <clears throat> Tak. Zakończyło się, tak.
Firma. Siadaj.
No, jaka firma, Krzyśku?
Siadaj.
Jaka firma?
Siadaj, siadaj.
No. Ja muszę lecieć do domu, ty, bo ja przed północą na pocztę jeszcze muszę dojechać.
Co jak przed północą?
Jaka firma?
Grenlina.
Lina? To co, znaleźć ci taką?
Tak, czy ona znajduje się przy ciepłej?
Zaraz, czekaj.
Rafał, ale o tej porze poczta jest zamknięta. Poczta do 18:30.
My mamy, wiesz, nie, my mamy tak, w każdym mieście wojewódzkim jest poczta czynna 24 godziny na dobę.
Chodź tutaj, ja muszę widzieć.
Tak, musi być taka poczta czynna non-stop, jakby ktoś, wiesz, musiał pilne urzędowe sprawy z datą stempla.
Dobra.
Już ci szukam, już ci szukam, Krzysiek. Grenlinę?
Grenlina.
No, już szukam. Grenlinę. Grenlina? Grenlinę może, przez E na końcu, a nie A. E.
Tak?
Może. I gdzie mówisz, że ona w Białymstoku?
Tak.
Białystok zaraz napiszę.
Ciepła.
Białystok.
Kontakt.
No, policja jechała.
Grenline, Agencja Handlu Zagranicznego? To chyba nie to.
To
Grenline sklep?
tam jest sklep jest.
To gdzie?
Sklep?
Ale ulica Ciepło patrzę.
Rafał, taka poczta to gdzie?
A, to tak napiszę. No.
Ona w centrum jest taka.
U nas ulica Warszawska to tak, no prawie, że w centrum, no.
No daleko masz.
Przy hotelu Gołębiewski. Na przykład.
No to trochę jest, nie?
No.
I co, ty pieszo?
Nie, samochodem.
Ale co?
No taki kawał na pocztę.
No, ulica Ciepła.
Tak.
No.
Ale ty tu jeszcze nagrywasz, Rafał, jedną ręką.
A jak nie, to...
A, dobrze powiedziałeś, widzisz? No, zapomniałem o tym.